A ja jestem Alek, a to jest Garry's Mod. Gramy w jakąś horrorową mapę. Miała dobre opinie na Steam. Więc no, oby była dobra. Nie używać noclipa. Basic. Okej, czyli nie możemy basicowych tych pistoletów używać. Broni w sensie. I tego. No, jak to tam się nazywa? No, wiecie, o co chodzi. Tego nie mogę używać, nie? Ja sobie. O! A, nie. Nienawidzę czegoś takiego. A ja mogę wyjść z mapy? A ci się mi podskoczyła. Aha, ja mam tam wrócić teraz. Nie, co? A, tu się coś otworzyło. No to mnie nie przestraszyło. O, zaraz będzie jumpscare. Nie, nie było. Mogę... Nie było, że nie można z latarki korzystać, nie? Korzystał. A mam to zabić. A to... Chwila! Tam było napisane, że ja mogę korzystać z tych basicowych tych. No dobra, bo ja mam 1 HP miałem. Ale nie mogę z tego. Z Face Guna. Oj! No fajna mapa, tylko ja bym wolał, żeby mnie to przestraszyło, niż żebym, wiesz, musiał z tym walczyć. Oj, sorry. Wiesz, lepiej by było. O cholera. Dobra. O, tu coś się... Co jest? Czemu mnie tu tepnęło? Gdzie ja jestem? Chwila. Tu jest shotgun. Okej, czyli teoretycznie powinniśmy mieć shotguna teraz. A, okej, to mnie nie przestraszyło. Okej, tu jest vent. O. O. Coś na bank wyskoczy. Uuu, na bank coś wyskoczy, oj. Albo nie?
Makrumsy? Nie, dobra. O! Kurde. O, niedobrze mi się zrobiło. A, ja mam tam chyba nie wchodzić. O! Czekajcie. Dobry. Pomóc? Nie, tu nic nie ma. Ale... Nie? Sekund. To jest channel. A, szans, okej, że... Okej. Kolejna szansa, tak? O to chodzi? Może to jest L, a to jest C. O! Kurwa, zostawcie mnie! Co to jest? Co? Tak, nawiasem, następny odcinek, gdzie jakieś horrorowe mapy, postaram się nagrać z kamerką. Chciałem ten odcinek z kamerką, ale nie mogłem jej znaleźć. Coś wyskoczy. A, dobra. Okej, to był ten Gmod, znaczy G-Man. So, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Half-Life'a. Kolejny ten trójkąt. Czasem pod dywanami coś było. Dobra, czyli ja mam się wrócić się, bo tu chyba nic nie ma. A, tylko ten Gmod mi widzę krzesełkami rzucił. To ja nie powinienem tak biec, ale... Lustro czy jakieś szkło? Okej. Poszczęściło ci się, widzę. Co to jest?
To jest. Się uderzyło. Okej, tu nie wejdę. O! No. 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 Fajnie. Ogółem. Tylko chwila, bo wy macie prawdopodobnie mnie za głośno, a grę za cicho. Znowu ten trójkąt. Tekstura mi się tylko O kurna, dobra, nie. Ja z nimi nie walczę. Elo? Ja tu sprzedałem się bać, a nie no, PvP robić. Dobra, tylko jak już zwiedziłem te wszystkie pokoje, to co teraz? Tu byłem. Tu mi coś uderzyło. Tutaj też byłem. Zwiedziłem dobrze w ogóle? A, tu jeszcze. A nie, tu już byłem. To chwila, ja się wróciłem. Bez sensu. Tak, tu jest ten następna szansa. To jest. Co się stało? A czemu ja ginę? A ktoś mi wyjaśni, czemu ja ginę? No dobra, to mi wchodzę. <laughs> Okej, no ale to gdzie ja mam iść, skoro... Okej. Nie lubię tego właśnie w tych horror mapach, że nie zawsze mnie prowadzą wszędzie. I przeleciałbym tam no clipem, ale nie chcę. No, tutaj, no dobra, no zawalczę z nimi, no. O, tylko nie tym, bo tym nie mogę. O kurde. A, przecież ja mogę tego... Że ja mam ich zabić, nie wiem. Oj. Oj. Oj, bo tu on tu jeszcze jest, no właśnie. Dobra. O, jeszcze jest tu.
Ten jeden pimpek. Dobra, co teraz? Zabiłem ich. Bro. Mapo, proszę. O. Soundtrack się jakiś włączył. Tu coś jest? Te szafy się da rozwalić. Dobra, mi się tego nie chce niszczyć, więc już trochę zcheatujemy. Nie, ale tu nic nie ma. Czy teraz to mogę? Nie. Mam bez sensu. Dobra, wiecie co? A, tu nic nie ma. Dobra. Dobrze wiedzieć. Bo no, ja nic nie mogę zrobić. A. No dobra. <laughs> Nic nie mówiłem. Co? Nie jest szansa. Istnieje szansa. O, dobra, jest went, nieważne. Istnieje szansa, że ten trójkąt, będę musiał te trójkąty zbierać i mu tam dawać. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo te trójkąty jak gdzieś tam... Ty! Taki nie był przed chwilą. Okay, ale co w związku z tym? Mam kolejny trójkąt. Nie mam pojęcia, co mam zrobić. Nienawidzę takiego czegoś. Jak dajecie mapę, dawajcie... I see. Fajnie. Dawajcie jakieś instrukcje czy coś. Tu jest na przykład pokój, ściana. I tu prawdopodobnie miałem wyjść. Ale no, gra mi nie powiedziała. Pewnie coś już nie zrobiłem, ale nie wiem, co mam zrobić, bo mi tego nic nie mówi nikt. Okej, tu będzie potrzebny klucz. Mam trójkąt. Gdzieś mapa nie popsuje przez to. Oj! Czemu ja ginę od wszystkiego? I w sumie bez latarki jest klimat taki, ale nie włączę. Jezu, znowu wy. Mają dość. Olohodbor! A bo już ja mam. Pal się. O cholera!
O, laleczka. Okej, co teraz? A no. No dajcie mi jakiś horror, w którym nie muszę wiedzieć, co ja mam zrobić i jak. Gdzieś tu jest jakiś klucz, coś. Nie wiem przecież, bo mi nie powiedzą. Tu mam przejść? Pewnie tak, ale się tradycyjnie drzwi się nie otworzyły. O! Ciekawe, jak ja bym to zrobił z drugiej strony. Chyba że tu jest gdzieś, tutaj jest gdzieś jakiś guzik. Pewnie tu jest, tylko to mi przeszkadza. Nie, nie ma tu nic. To jak ja bym miał tu tworzyć? Bez sensu. Taka fajna miała być tam. Okej, tu już mam kwadrat. Let order. Ale co? Co ja mam z tym zrobić? No nie wiem, dobra. No nie, i tu nic nie ma dalej. To jest tak pobugowana, wiecie co, ja po prostu. Peoples. Jest tak bez sensu, no. Gdzie to jest? Ja mam tam. Mam. Chciałem tylko. A, bo to się w drugą stronę otwiera. Patrz, patrz, patrz. A, no dobra, prawie. Dobra. Naprawdę, bez sensu była ta mapa.